I podsumowując, ważne jest, żeby pomoc była szybko. Naprawdę może być istotne, żeby nawet była krótkoterminowa, mimo że mam wykształcenie psychodynamiczne, lubię pracować 2 razy w tygodniu, długoterminowo raczej, to myślę, że w tej sytuacji to naprawdę może mieć też sens, prawda, że to jest ważne, żeby chociaż te kilka, kilkanaście sesji było bezpłatnie dostępnych, bo to jest właśnie, myślę, bardzo ważne. Koncentracja na wspieraniu umiejętności myślenia o tych różnych emocjach, niezależnie od naszego wykształcenia, prawda? Czy jesteśmy położną, czy poznawczo-behawioralni, psychodynamiczni, gestalt, my wszyscy w jakiś sposób próbujemy opracować te emocje, o których jest trudno myśleć i ważny jest ten konflikt związany z zależnością, że się ktoś czuje tak zależny i pragnie znowu być niezależny, żeby te dwie nogi mieć na uwadze, zająć się tym biednym, wrażliwym aspektem, czasem straumatyzowanym, ale też mieć na uwadze po prostu wspieranie samodzielności, kompetencji, prawda, tego wszystkiego, co rodzic po prostu też robi i jak sobie radzi z tymi różnymi wyzwaniami, które raczej nie ma prostych odpowiedzi, że jak zrobisz to, to dziecko nie będzie płakało, a jak zrobisz to, to będzie się dobrze karmiło piersią, prawda, bo wiemy, że to wszystko jest bardziej skomplikowane.